Kiedy papież Leon czternasty publicznie ignoruje wyciągniętą dłoń polskiego prezydenta Andrzeja Dudy podczas oficjalnej kolacji dyplomatycznej w Rzymie, świat polityki wstrzymuje oddech. Ale to, co dzieje się później, wywołuje prawdziwe trzęsienie ziemi w mediach. Papież odwraca się od prezydenta i siada obok młodej syryjskiej uchodźczyni, rozpoczynając z nią serdeczną rozmowę. Jego mikrofon, wciąż włączony, rejestruje słowa, które w ciągu kilku godzin obiegną cały świat i odsłonią ukryty konflikt między dwoma najpotężniejszymi przywódcami. To nie był zwykły dyplomatyczny nietakt, to była prawdziwa deklaracja wartości, która zmieniła dynamikę europejskiej polityki. Zanim zanurzymy się w tej historii, napisz w komentarzach, skąd oglądasz ten materiał i co myślisz o roli Kościoła w debacie o uchodźcach. I nie zapomnij zasubskrybować kanału, żeby być na bieżąco z podobnymi analizami wydarzeń, które zmieniają oblicze współczesnej Europy. Rzym to nie tylko wieczne miasto, ale również wieczna scena polityczna, gdzie przez stulecia rozgrywały się dramaty kształtujące losy narodów. Tego ciepłego, majowego wieczoru, powietrze w Palazzo Colonna, szesnastowiecznym pałacu należącym niegdyś do jednej z najpotężniejszych rodzin Rzymu, było ciężkie od napięcia i zapachu wiosennych kwiatów ustawionych w wazonach. Kryształowe żyrandole odbijały światło na twarzach najważniejszych europejskich przywódców, zgromadzonych na specjalnym szczycie dotyczącym kryzysu migracyjnego w Europie. Prezydent Polski, Andrzej Duda, ubrany w idealnie skrojony granatowy garnitur z dyskretną biało-czerwoną wstążką w butoniers, poruszał się po sali z pewnością siebie, którą tylko częściowo maskowało jego zdenerwowanie. Jego oczy regularnie wędrowały w stronę wejścia, wypatrując papieża. Doradcy przez tygodnie przygotowywali ten moment, symboliczny toast z papieżem Leonem czternastym, który miał zostać uchwycony przez dziesiątki kamer i stać się wizualnym dowodem silnych relacji między konserwatywnym rządem Polski a Watykanem. W kuluarach mówiło się, że po miesiącach napiętych relacji, spowodowanych krytyką ze strony Watykanu dotyczącą polskiej polityki migracyjnej, ten gest mógłby zapoczątkować nowy rozdział. Papież zbliża się, szepnął jeden z doradców Dudy, młody mężczyzna w okularach, którego dłonie lekko drżały z emocji. Przygotuj kieliszek. Pamiętaj, krótki toast, naturalny uśmiech, potem krótka rozmowa o tradycyjnych wartościach rodzinnych. Duda skinął głową, dyskretnie poprawił krawat i chwycił kieliszek szampana, który natychmiast został dopełniony przez jednego z kelnerów. Kamery ustawiły się w odpowiedniej pozycji, jak gdyby wyczuwając nadchodzący ważny moment. Fotoreporterzy podnieśli aparaty, ich obiektywy wycelowane w przestrzeń między polskim prezydentem a wejściem. To miał być moment, który znalazłby się na pierwszych stronach gazet, perfekcyjnie zaplanowane polityczne zdjęcie. W sali nagle zapadła cisza.
Papież Leon czternasty, siedemdziesięciodziewięcioletni Włoch o niskim wzroście, ale niezwykłej charyzmie, wszedł do sali. Znany z niespodziewanych gestów i bezpośredniego stylu, poruszał się powoli, zatrzymując się co chwilę, by zamienić kilka słów z różnymi gośćmi. W swoim białym stroju wyróżniał się wśród ciemnych garniturów polityków jak latarnia morska. Jego twarz, pomimo wieku, emanowała niezwykłą energią i bystrością spojrzenia. Duda wyprostował się i zrobił krok naprzód, unosząc kieliszek. Wokół niego uformowała się pusta przestrzeń, jakby wszyscy instynktownie wyczuwali, że ma nastąpić ważny dyplomatyczny moment. Wasza świątobliwość, na zdrowie i na pomyślność stosunków między Polską a Stolicą Apostolską, powiedział po polsku, podczas gdy tłumacz szeptem przekładał jego słowa. Duda uśmiechnął się, ten sam uśmiech, który wielokrotnie ćwiczył przed lustrem. To, co wydarzyło się później, trwało zaledwie kilkanaście sekund, ale zostało uwiecznione przez dziesiątki kamer. Papież, który był zaledwie kilka kroków od Dudy, zatrzymał się. Jego przenikliwe oczy spoczęły na polskim prezydencie, potem na wyciągniętym kieliszku. Ale zamiast odwzajemnić gest, jego twarz pozostała niewzruszona. Bez słowa, bez gestu, minął polskiego prezydenta, jakby był niewidzialny. Szmer przeszedł przez salę. Kamery rejestrowały każdą sekundę, każdy mikrowyraz na twarzy Dudy, który stał z wyciągniętym kieliszkiem, jego uśmiech powoli gasł, zastąpiony przez wyraz konsternacji. Co się stało? Szepnął jeden z polskich dyplomatów do swojego kolegi. Nie wiem, odpowiedział drugi, jego twarz blada. To nie było w scenariuszu. Papież tymczasem skierował się w przeciwną stronę sali, jego kroki powolne, ale zdecydowane. Na końcu sali, przy niewielkim stoliku, siedziała młoda kobieta w skromnej, ciemnej sukience. Emire Kelil, dziewiętnastoletnia syryjska uchodźczyni, była specjalnym gościem tego wieczoru, symbolem humanitarnego wymiaru europejskiego kryzysu migracyjnego. Mogę się przyłączyć? Zapytał papież po arabsku, a jego słowa zostały natychmiast przetłumaczone przez tłumacza. Emire, wyraźnie zaskoczona, uniosła wzrok. Jej oczy, ciemne i pełne nieufności wobec otaczającego ją świata polityki, napotkały spojrzenie papieża. Wreszcie skinęła głową, delikatnie, z wahaniem. Oczywiście, wasza świątobliwość, odpowiedziała cicho. Kamery zarejestrowały, jak papież siada obok niej, odsuwa na bok oficjalne menu i nachyla się, rozpoczynając rozmowę. Jego twarz, przed chwilą niewzruszona, teraz ożywiła się, stała się ciepła i pełna uwagi. Tymczasem polski prezydent, wciąż trzymający swój kieliszek, został otoczony przez swoich doradców, którzy próbowali zminimalizować niezręczność sytuacji. Gdy papież Leon czternasty rozmawiał z Amirą, atmosfera w Palazzo Colonna była mieszanką napięcia i fascynacji.
Mikrofon przypięty do białych szat papieża, który miał zostać wyłączony po oficjalnych przemówieniach, pozostał aktywny, techniczny błąd, który miał zmienić dynamikę całego wydarzenia. Technicy nie zauważyli tego natychmiast, co pozwoliło kilku dziennikarzom z dostępem do kanału audio usłyszeć fragmenty rozmowy. Opowiedz mi o swojej podróży, Amiro, powiedział papież, jego głos cichy, ale wyraźny, z nutą prawdziwego zainteresowania. Nie o statystykach, które wszyscy znamy, nie o liczbach łodzi czy kilometrach granic. Opowiedz mi o ludziach, których spotkałaś. Emire, początkowo onieśmielona, siedziała sztywno na krześle, jej dłonie zaciśnięte na małej torebce. Jednak coś w sposobie, w jaki papież na nią patrzył, nie jak na symbol, nie jak na ofiarę, ale jak na człowieka z historią wartą wysłuchania, sprawiło, że powoli się rozluźniła. To trudno opisać, zaczęła niepewnie. Nie spodziewałam się, że kiedykolwiek opuszczę Syrię. Mieliśmy normalny dom w Aleppo. Mój ojciec był nauczycielem matematyki, mama pielęgniarką. Mieliśmy nawet psa, nazywał się Safir. Jej opowieść stopniowo stawała się coraz bardziej osobista. Mówiła o bombardowaniach, które zniszczyły ich dzielnicę, o zniknięciu ojca, o trzech latach spędzonych w różnych obozach dla uchodźców. Mówiła o swojej matce, która zmarła w drodze z powodu braku leków na serce, i o młodszym bracie, który został w obozie w Grecji. Najtrudniejsze było przekroczenie morza, powiedziała, jej głos teraz silniejszy. Ale nie strach przed utonięciem, jak myślą ludzie. To był strach przed zapomnieniem. Bałam się, że jeśli umrę tam, w wodzie, nikt nie będzie pamiętał naszych historii, naszych imion, że będziemy tylko liczbą w statystykach. Papież słuchał uważnie, jego twarz wyrażała głębokie współczucie. W pewnym momencie położył swoją dłoń na dłoni Amyri, starczą rękę na młodej, naznaczonej trudami ucieczki dłoni. Ten prosty gest solidarności, uchwycony przez kamery, miał stać się jednym z najbardziej ikonicznych obrazów roku. Żaden człowiek nie jest zapomniany przez Boga, powiedział cicho. I żaden człowiek nie powinien być zapomniany przez innych ludzi. Każda historia jest święta. Każde imię jest zapisane w Księdze Życia. W tym samym czasie, po drugiej stronie sali, atmosfera wokół prezydenta Dudy stawała się coraz bardziej napięta. Doradcy otoczyli go ciasnym kręgiem, tworząc barierę między nim a kamerami, które wciąż szukały na jego twarzy śladów reakcji. To jest absolutnie niedopuszczalne, mówił jeden z doradców, starszy mężczyzna o siwych włosach. Powinniśmy natychmiast opuścić przyjęcie. Nie możemy sobie na to pozwolić, odpowiedział inny, młodszy.
To tylko pogorszy sytuację. Musimy zachować godność. Duda milczał, jego twarz była maską kontrolowanych emocji. Jego sztab próbował opanować sytuację, ale było jasne, że doszło do poważnego dyplomatycznego incydentu. To nieporozumienie, powtarzał rzecznik prasowy otoczony przez dziennikarzy. Papież ma napięty harmonogram rozmów ze wszystkimi przywódcami. Prezydent Duda rozumie to i uszanuje. Jednak kamery nie kłamały, a nagrania krążące już po mediach społecznościowych pokazywały wyraźnie, jak papież celowo ominął polskiego prezydenta. Media społecznościowe huczały od komentarzy i analiz. Hashtag papież Amira zaczął trendować w kilku europejskich krajach, a zdjęcie papieża trzymającego dłoń Amiri było udostępniane tysiące razy w ciągu minut. W ciągu godziny film z incydentu został wyświetlony ponad milion razy. Komentatorzy polityczni zaczęli analizować znaczenie tego gestu w kontekście polityki migracyjnej Polski, która w ostatnich latach była krytykowana przez organizacje humanitarne. To bezprecedensowy dyplomatyczny afront, mówił były ambasador Polski przy Watykanie w wywiadzie. Takie publiczne upokorzenie głowy państwa jest niezgodne z protokołem. To nie jest kwestia protokołu, ale moralności, odpowiadała profesor etyki. Papież wysłał jasny sygnał. Wartości humanitarne są ważniejsze niż polityczne sojusze. Napięcie sięgnęło zenitu, gdy jeden z doradców Dudy zdecydował się podejść do stołu, przy którym siedział papież z Amirą. Przepraszam, wasza świątobliwość, powiedział, starając się zachować spokojny ton. Prezydent Duda chciałby porozmawiać, jeśli to możliwe. Papież spojrzał na doradcę spokojnie. Powiedz prezydentowi, że właśnie rozmawiamy o przyszłości Europy, o wartościach, które będą kształtować los tego kontynentu. Jest mile widziany, jeśli chce się przyłączyć do tej rozmowy. Doradca zawahał się, niepewny jak zinterpretować tę odpowiedź. Wrócił do Dudy, który po krótkiej naradzie zdecydował się nie podchodzić. Zamiast tego, polski prezydent rozpoczął rozmowę z premierem Włoch, starając się wyglądać na pochłoniętego ważnymi sprawami państwowymi. Tymczasem Emire opowiadała papieżowi o swoich marzeniach, chciała studiować medycynę, pomagać innym uchodźcom. Chciała odnaleźć ojca i brata i zacząć wszystko od nowa. Straciłam dom, rodzinę, wszystko co znałam, powiedziała, a jej głos, wbrew oczekiwaniom, był pełen siły. Ale nie straciłam nadziei i nie straciłam wiary w ludzi, mimo wszystko co widziałam. Kolacja dyplomatyczna dobiegała końca, ale jej skutki dopiero zaczynały się rozprzestrzeniać. Pozornie spokojny wieczór przerodził się w jedno z najbardziej komentowanych wydarzeń dyplomatycznych roku, a krótki moment między papieżem a polskim prezydentem stał się symbolem głębszych podziałów w europejskiej polityce. Gdy goście powoli opuszczali barokową salę Palazzo Colonna, zespół prezydenta Dudy pracował gorączkowo nad strategią komunikacyjną. W małym, bogato zdobionym pokoju bocznym trwała intensywna narada. Polski przywódca był wyraźnie dotknięty sytuacją. Jego twarz, zwykle opanowana przed kamerami, teraz zdradzała mieszankę irytacji i zakłopotania. To było celowe upokorzenie, mówił jeden z doradców, uderzając dłonią w stół. Potrzebujemy oficjalnego wyjaśnienia od Watykanu. Teraz wszystkie media pokazują prezydenta jako kogoś, kto został publicznie odrzucony. Zgadzam się, dodała szefowa protokołu dyplomatycznego. Watykan złamał wszelkie zasady kurtuazji. Powinniśmy rozważyć oficjalny protest. Inny doradca, z laptopem pokazującym pierwsze nagłówki w polskich mediach, nie zgadzał się, nie możemy eskalować sytuacji. To tylko pogorszy nasz wizerunek. Media już przedstawiają to jako starcie między polityką migracyjną a wartościami humanitarnymi. Duda słuchał ich w milczeniu. Jego wzrok co jakiś czas kierował się w stronę drzwi, za którymi trwało przyjęcie. Przez szklane panele mógł dostrzec papieża, który teraz rozmawiał z grupą dyplomatów, wciąż mając Amirę u swojego boku. Co sugerujesz? Zapytał w końcu, zwracając się do młodszego doradcy. Musimy zmienić narrację, odpowiedział ten bez wahania. Zamiast koncentrować się na tym, że zostaliśmy zignorowani, powinniśmy podkreślić nasze wsparcie dla uchodźców, szczególnie tych z Ukrainy. Możemy powiedzieć, że podzielamy troskę papieża. Duda skinął głową, rozważając tę propozycję. Jego polityczny instynkt podpowiadał mu, że bezpośrednia konfrontacja z papieżem mogłaby być politycznym samobójstwem, zwłaszcza w Polsce, gdzie autorytet Kościoła wciąż był silny. Przygotujcie oświadczenie w tym duchu, zdecydował, ale nie wydawajmy go od razu. Zobaczymy, jak sytuacja rozwinie się w ciągu najbliższych godzin. Tymczasem w sali prasowej przyległej do pałacu, dziennikarze przygotowywali się do wieczornych transmisji. Atmosfera była elektryzująca. Wszyscy czuli, że są świadkami ważnego wydarzenia. Klip z incydentem został już wysłany do redakcji na całym świecie. Eksperci od mowy ciała analizowali każdy gest, każde spojrzenie. To nie był przypadek, twierdził politolog z Uniwersytetu Warszawskiego w polskiej telewizji. Papież wysłał jasny sygnał dotyczący stanowiska Watykanu wobec polityki migracyjnej. To nie jest tylko kwestia dyplomatycznego protokołu, ale fundamentalnych wartości. Media społecznościowe rozgrzały się do czerwoności. Hasztagi związane z incydentem zdominowały trendy w wielu krajach. Zdjęcie papieża trzymającego dłoń Amiri zostało udostępnione miliony razy, często z komentarzami dotyczącymi prawdziwego chrześcijaństwa i solidarności. O dwudziestej drugiej trzydzieści, gdy większość gości opuściła już pałac, rzecznik Watykanu zapowiedział niespodziewaną konferencję prasową. Sala błyskawicznie wypełniła się dziennikarzami. Kamery zostały ustawione, mikrofony przygotowane. Ku zaskoczeniu wszystkich, do sali wszedł sam papież Leon czternasty. Atmosfera natychmiast się zmieniła. U jego boku stała Emire, wyraźnie onieśmielona całą sytuacją. W pierwszym rzędzie dziennikarzy można było dostrzec przedstawicieli polskich mediów, gotowych do zadawania trudnych pytań. Dziękuję wszystkim za przybycie, zaczął papież, jego głos spokojny i opanowany. Chciałbym wyjaśnić pewne nieporozumienie, które mogło powstać podczas dzisiejszego wieczoru. Sala ucichła. Kamery rejestrowały każde słowo. Niektórzy interpretują moje działania jako polityczne, jako krytykę konkretnych osób lub państw. Papież zrobił pauzę. Ale to nie polityka kierowała moimi krokami dzisiaj. To ludzkie historie. Wskazał na stojącą obok Amirę. Ta młoda kobieta przeżyła więcej cierpienia w ciągu dziewiętnastu lat swojego życia, niż większość z nas doświadczy przez całe życie. Jej historia jest historią milionów. I to właśnie te historie muszą być w centrum naszej uwagi, nie dyplomatyczne gesty, nie polityczne sojusze. Następnie papież wypowiedział słowa, które następnego dnia znajdą się na pierwszych stronach gazet. Dyplomacja przyszłości nie będzie polegać na wznoszeniu toastów między możnymi tego świata, ale na wsłuchiwaniu się w głosy tych, którzy są niewidzialni. Ta wypowiedź wywołała falę oklasków wśród dziennikarzy. Niektórzy polscy korespondenci wymieniali zaniepokojone spojrzenia, wiedząc, jak ta deklaracja zostanie odebrana w Warszawie. Ranek po kolacji dyplomatycznej przyniósł prawdziwą burzę medialną. Incydent i późniejsze słowa papieża stały się głównym tematem wiadomości na całym świecie. W Polsce reakcje były szczególnie emocjonalne, od oburzenia po wsparcie dla papieskiego przesłania. Prezydent Duda, po nocnych konsultacjach ze swoim zespołem, zdecydował się na oficjalne oświadczenie. W eleganckim holu ambasady polskiej w Rzymie, przed flagami Polski i Unii Europejskiej, starał się zachować dyplomatyczny ton. Mam głęboki szacunek dla jego świątobliwości i dla jego troski o los uchodźców, powiedział, jego głos spokojny i mierzony, choć można było wyczuć napięcie kryjące się za każdym słowem. Polska również wykazuje taką troskę, przyjmując setki tysięcy uchodźców z Ukrainy. Jesteśmy narodem, który rozumie cierpienie i wysiedlenie, pamiętając naszą własną historię. Mamy nadzieję na dalszy dialog z Watykanem w duchu wzajemnego szacunku. Za kulisami jednak trwała intensywna wymiana not dyplomatycznych. Polski M S Z żądał wyjaśnień, podczas gdy Watykan pozostawał przy stanowisku, że nie chodziło o afront wobec konkretnego przywódcy, ale o szersze przesłanie humanitarne. Europejscy liderzy uważnie obserwowali rozwój sytuacji, wiedząc, że może ona wpłynąć na delikatną równowagę w negocjacjach dotyczących wspólnej polityki migracyjnej U E. Tymczasem Emire Khelil nieoczekiwanie znalazła się w centrum światowej uwagi. Media z całego świata zabiegały o wywiad z nią. Organizacje pomocowe chciały, by została ich ambasadorką. Pojawiły się nawet propozycje książki i filmu dokumentalnego o jej życiu. Jej historia, jedna z milionów podobnych historii uchodźców, nagle zyskała twarz i głos. Nie chciałam być w centrum uwagi, powiedziała w krótkim oświadczeniu, stojąc przed siedzibą organizacji pomocowej w Rzymie, która zapewniała jej zakwaterowanie i wsparcie. Ubrana w tę samą skromną sukienkę, co podczas kolacji, mówiła spokojnie, choć widać było, że nie jest przyzwyczajona do błysku fleszy i mikrofonów. Ale jeśli moja historia może pomóc innym zrozumieć, przez co przechodzą uchodźcy, jestem gotowa ją opowiadać. Nie chodzi o mnie, chodzi o miliony osób, które straciły domy i bliskich i które szukają po prostu bezpiecznego miejsca do życia. Jej słowa, proste i szczere, poruszyły serca wielu. W mediach społecznościowych pojawiły się tysiące wiadomości wsparcia, a wiele osób zaczęło zastanawiać się, jak mogą pomóc uchodźcom w swoich lokalnych społecznościach. Trzy dni po incydencie, gdy emocje wciąż były gorące, doszło do nieoczekiwanego zwrotu akcji. Prezydent Duda, ku zaskoczeniu swojego zespołu, zwrócił się z prośbą o prywatne spotkanie z papieżem. Był to odważny ruch, który mógł albo załagodzić sytuację, albo jeszcze bardziej ją skomplikować. Ku zaskoczeniu wielu obserwatorów, Leon czternasty zgodził się, ale postawił jeden warunek. Spotkanie odbędzie się w ośrodku dla uchodźców na przedmieściach Rzymu, przekazał rzecznik Watykanu podczas krótkiego briefingu dla prasy. Warunek był jasny i symboliczny. Papież nie chciał rozmawiać w luksusowych apartamentach Watykanu ani w eleganckiej ambasadzie. Chciał, by polska głowa państwa zobaczyła na własne oczy rzeczywistość, o której dyskutowali. Duda, po krótkiej konsultacji ze swoimi doradcami, z których wielu odradzało mu przyjęcie tego warunku, zaakceptował propozycję. Następnego dnia politycy i dziennikarze z niedowierzaniem oglądali zdjęcia polskiego prezydenta, który bez krawata i w podwiniętych rękawach koszuli siedział wśród uchodźców z różnych krajów, słuchając ich historii. Obok niego siedział papież, a kilka miejsc dalej Emire, która zdawała się pełnić rolę nieformalnego tłumacza i przewodnika po rzeczywistości uchodźczej. Fotoreporterzy uchwycili moment, gdy Duda, z wyrazem autentycznego zainteresowania, słuchał opowieści syryjskiej rodziny, która straciła dwoje dzieci podczas przeprawy przez Morze Śródziemne. Inne zdjęcie pokazywało go bawiącego się z małym afgańskim chłopcem, którego rodzice zginęli w zamachu bombowym w Kabulu. Te obrazy, tak różne od oficjalnych, sztywnych fotografii dyplomatycznych, szybko obiegły świat. Podczas tego spotkania, z dala od fleszy i oficjalnych przemówień, coś się zmieniło. Duda, znany ze swojej powściągliwości i formalnego stylu, wyraźnie poruszony historiami, które usłyszał, w pewnym momencie zwrócił się do papieża. Wasza świątobliwość miał rację, powiedział, jego głos cichy, ale zdecydowany. Potrzebujemy więcej słuchania, mniej oficjalnych gestów. Polityka często sprawia, że zapominamy o ludziach, których ma ona służyć. Papież uśmiechnął się łagodnie. To nie jest kwestia racji, panie prezydencie. To kwestia człowieczeństwa. I cieszę się, że mogliśmy się dziś spotkać w tym miejscu, wśród tych ludzi, którzy przypominają nam, o co naprawdę toczy się gra. Wieczorem tego samego dnia Duda wystąpił z nieplanowanym oświadczeniem, które zaskoczyło zarówno jego zwolenników, jak i krytyków. Po dzisiejszych rozmowach z uchodźcami i z jego świątobliwością podjąłem decyzję o rewizji niektórych aspektów polskiej polityki migracyjnej. Polska ma tradycję gościnności i solidarności i musimy być wierni tym wartościom. W najbliższych dniach przedstawię konkretne propozycje, jak możemy lepiej wspierać osoby szukające schronienia przed wojną i prześladowaniami, jednocześnie zapewniając bezpieczeństwo naszym obywatelom. Ta deklaracja wywołała polityczne trzęsienie ziemi w Polsce. Komentatorzy zastanawiali się, czy prezydent rzeczywiście zmieni kurs, czy to tylko chwilowy P R w odpowiedzi na międzynarodowe zamieszanie. Część jego politycznych sojuszników publicznie wyraziła zaniepokojenie tym nagłym zwrotem. Inni z ostrożnym optymizmem poparli nowe podejście. Ale dla Amyri i innych uchodźców, którzy spotkali tego dnia polskiego prezydenta, nawet ta drobna zmiana w retoryce dawała nadzieję. Bo jak powiedziała Emire w wywiadzie udzielonym włoskiej telewizji, zmiana zaczyna się od słuchania. A dzisiaj zostaliśmy wysłuchani. To może się wydawać małym krokiem, ale dla nas, którzy przez lata byli niewidzialni, to jest ogromna różnica. Prawdziwa dyplomacja nie dzieje się na eleganckich przyjęciach, ale wtedy, gdy ludzie naprawdę się spotykają i słuchają nawzajem swoich historii. W ciągu następnych tygodni, wbrew oczekiwaniom wielu sceptyków, prezydent Duda dotrzymał słowa. Polska ogłosiła nowy program pomocy dla uchodźców, zwiększając środki na ich integrację i edukację. Dodatkowo, rząd polski zgodził się przyjąć kontyngent pięćset syryjskich uchodźców bezpośrednio z obozów w Turcji, z priorytetem dla rodzin z dziećmi i osób potrzebujących opieki medycznej. Decyzja ta spotkała się z mieszanymi reakcjami w Polsce. Były protesty i głosy sprzeciwu, ale również manifestacje poparcia. Jednak międzynarodowa reakcja była jednoznacznie pozytywna. Papież Leon czternasty publicznie pochwalił polską inicjatywę, nazywając ją konkretnym wyrazem chrześcijańskiego miłosierdzia i europejskiej solidarności. Co do Amyri, jej życie również uległo transformacji. Dzięki stypendium ufundowanemu przez Międzynarodową Organizację Humanitarną, rozpoczęła studia medyczne na Uniwersytecie Rzymskim. Stała się również nieformalną rzeczniczką uchodźców, występując na konferencjach i w mediach, opowiadając swoją historię i przypominając światu o milionach innych, którzy wciąż czekają na pomoc. Rok po rzymskim incydencie, jak nazwały go media, Emire została zaproszona do Polski na konferencję poświęconą integracji uchodźców. Na lotnisku w Warszawie czekał na nią prezydent Duda. Ich uścisk dłoni, uwieczniony przez fotoreporterów, stał się symbolem nowego rozdziału, nie tylko w polskiej polityce migracyjnej, ale także w szerszej europejskiej debacie na temat solidarności i humanitaryzmu. Ten incydent, który zaczął się od dyplomatycznego afrontu, przekształcił się w coś znacznie głębszego, w moment refleksji nad istotą przywództwa i nad odpowiedzialnością wobec najsłabszych. Jak pokazała ta historia, czasem najmocniejszym głosem jest ten, który przez długi czas pozostawał niesłyszany. A prawdziwa zmiana często zaczyna się nie od wielkich deklaracji, ale od prostego gestu słuchania. W świecie, gdzie polityka często sprowadza się do pustych gestów i wyreżyserowanych wystąpień, ten jeden moment autentyczności, papież ignorujący toast polityka, by porozmawiać z uchodźczynią, przypomniał nam wszystkim o istocie prawdziwego przywództwa moralnego. I o tym, że czasem najpotężniejszym politycznym aktem jest po prostu bycie człowiekiem. W epoce natychmiastowej komunikacji, autentyczność i szczerość mogą mieć większą siłę niż starannie zaplanowane strategie P R. Jeśli podobała Ci się ta analiza, nie zapomnij dać kciuka w górę, zasubskrybować kanału i udostępnić tego wideo znajomym. W komentarzach daj znać, o jakim innym politycznym wydarzeniu chciałbyś usłyszeć podobną analizę. Czy uważasz, że gest papieża Leona czternastego był słuszny? Czy prezydent Duda zareagował właściwie? Czekam na wasze opinie. Do zobaczenia w kolejnym materiale, gdzie będziemy analizować następne przełomowe wydarzenia kształtujące współczesną politykę europejską i światową.